I gonitwa się rozpoczyna z dużym opóźnieniem Banga Cass. Na czele przy kanacie Fortina Biroise, polem Diable Maya, na trzecim miejscu Eternity de Ginet, dalej Fleur de Sable i piąte jest Fulem. Teraz troszkę się to wyrównuje po łuku. Chyba na miejscu drugim jest Eternity de Ginet, a prowadzi cały czas Fortina Biroise. Tempo nie za szybkie. Na miejscu trzecim Fulem, blisko Diable Maya i blisko także Fleur de Sable w tej chwili na miejscu czwartym. Na miejscu szóstym, ale już z lekką stratą, Forever Cool. 1000 jakieś 700 metrów do celownika, w dużym odstępie klacz Banga Cass. I to mniej więcej jedna mila teraz do mety. O, zaczyna poprawiać Diable Maya, w tej chwili to Eternity de Ginet, Diable Maya, ale bardzo blisko na miejscu drugim. Na trzecie spada Fortina Biroise. Dość blisko jest także Fulem. I na zewnątrz Fleur de Sable wskakuje na miejsce czwarte. Na szóstym niezmiennie Forever Cool. A na ostatnim miejscu w grupie to jest, zdaje się, w wałach Factoriel. 1300 metrów do celownika. Dwa konie zostały, w tym zdaje się oczywiście Banga Cass, Eternity de Ginet, Diable Maya, Fortina Biroise, Fleur de Sable i Fulem na miejscu piątym. Niecałe 1000 metrów do celownika. Na ostatnim miejscu w grupie wspólnie Factoriel i Buzyrys. Buzyrys troszkę przyspieszył i Factoriel już samodzielnie z tyłu. Eternity de Ginet, dalej Diable Maya, to bardzo blisko siebie. Trzecie miejsce Fortina Biroise, dalej Fleur de Sable i kolejny koń Fulem. I Factoriel także, ale bardzo szeroko próbował także Buzyrys, ale wszedł w galop. Konie wychodzą na prostą.
Zdaje się, że został także dość daleko Diopsyd Izabeli. Eternity de Ginet pod Hubertem Bagińskim na prowadzeniu. Dalej Diable Maja i Fortuna Biroise. I Fortuna atakuje polem. Eternity de Ginet, Fortuna Biroise i trzeci nieźle idący Fulem. Fulem teraz gwałtownie przyspiesza. On i Eternity de Ginet w walce, ale Fulem wyłamuje. Eternity de Ginet, Fulem i za chwilę w celowniku Fulem pierwszy. Dalej Eternity de Ginet, Diable Maja i na miejscu czwartym Factoriel.